W ostatnim swoim spotkaniu Unia Turza Śląska zremisowała na swoim stadionie z KS27 Gołkowice 2-2. Zawodnik gospodarzy Mirosław Pawlusiński uznał ten remis za sprawiedliwy.
No ja powiem tak, że na początku czerwona kartka i na pewno nam to troszeczkę podcięło, ale ja myślę, że sprawiedliwy remis.
Dla gospodarzy piłka była jednak złośliwa, bo na początku to oni mieli sporą przewagę, ale nie udało się zdobyć gola. Goście wyszli z jedną kontrą i skończyło się na czerwonej kartce dla Dawida Uchera i bramce z rzutu karnego.
Myśmy grali, oni na początku bramkę strzelili, tak mówiłem, z karnego i no cieszmy się z punktu. Ważne jest jeden punkt niż jakaś przegrana.
Nie wszyscy wiedzą, że Mirosław Pawlusiński to brat znanego piłkarza. Mowa o Dariuszu Pawlusińskim, który przez wiele lat grał w Cracovii Kraków, a teraz broni barw Termaliki Bruk-Bet Nieciecza. Jak to jest być bratem znanego piłkarza?
Fajnie mieć takie te same nazwisko, ale ja się do tego nie przywiązuję po prostu. On gra w Termalice, ja sobie gram w Unii. Nazwisko nazwiskiem, to jest rodzina. <laughs>
Nie żal, że pan nie gra gdzieś wyżej?
No żal, na pewno jakiś żal jest, no ale ja mówię tak. Najważniejsze, że jedno komuś z rodziny dopisało szczęście. Darkowi dopisało bardziej, on gra wyżej.
Dariusz Pawlusiński słynie z tego, że ma bardzo małą stopę. Kto ma większą, Mirosław czy wspomniany Dariusz?
Wiem, że Darek Pawlusiński ma bardzo małą stopę. Kto ma większy rozmiar buta?
No ja mam na pewno, bo ja mam 40,5, a Darek ma 38. Jak dobrze myślę? 38, tak?